Zanim wydałem tu cokolwiek, chowałem w szafie, bo wolę diament szlifować, by dać ci prawdę na 100, by nigdy nikt nie powiedział. Kłamałeś, mordo. Powiem ci, ile jeszcze będę grał. Zostawiłem raz i nigdy więcej, nawet jeśli miałbym zostać sam.
Młody SMF jest współtwórcą zespołu Symfonizacja. 23-letni artysta i zarazem producent muzyczny wspólnie z kolegami nagrywa od 10 lat w piwnicy mieszkania. Na kurnik, bo tak nazywa się niewielkie prywatne studio, artysta zarobił sam, pracując sezonowo w stoczni. Początek przygody z muzyką, jak w wielu podobnych wypadkach, rozpoczął się od słuchania popularnej katowickiej grupy Kaliber 44.
Nie było żadnego pomysłu, że ja akurat obudziłem się i o, dzisiaj nagrywam rap, tylko po prostu kiedyś w 2004 roku siostra słuchała Kalibra na kaseciaku. Ja to zabrałem, schowałem się z tym kaseciakiem do szafy, zacząłem tego słuchać. No i tak jakoś zacząłem robić potem rap i szedłem z tym dalej. No i tyle. No i kolejne lata trwały. Ja potem zacząłem pisać teksty, chować je do szafy. Potem zamówiłem za mojej mamy komórkę za 90 zł pierwszy program Hip Hop eJay z gazety. No i tak to cały czas idzie do teraz.
Młody SMF na swoim koncie ma już ponad 150 tekstów. Na poważnie przygodę z rapem rozpoczął w 2004 roku z zespołem ABW Uliczni Narratorzy. Z każdą kolejną produkcją artysta stara się podnosić sobie poprzeczkę coraz wyżej. Ostatni krążek Mixtape powstał w 3 miesiące, a od lutego fani hip-hopu mogą go słuchać w internecie.
Zawsze jak robiłem solowo rap, to starałem się skupić na czymś takim, żeby udowodnić komuś, jaki jestem dobry albo coś takiego, w sensie o, jakie mam dobre flow i tak dalej, a potem ktoś mi powiedział, słuchaj, weź bądź szczery, zrób to, co czujesz, w końcu zrób coś dla siebie. No i tak po prostu powstał ten album i to nie jest wielki jakiś bunt, tylko po prostu to jest jedna wielka szczerość. Tam nie ma czasu na coś, że ja pisałem coś i to były kłamstwa czy coś takiego. Tyle.
Na najnowszym krążku znalazło się aż 12 produkcji. Na jednym z utworów gościnnie wystąpił gdański raper Jotes. Jak się okazuje, w 35-tysięcznym Lęborku hip-hop również ma się całkiem nieźle. Młody SMF nie jest jedynym artystą, który tworzy tu swoje produkcje.
No mamy mnóstwo młodych albo też starych raperów, jest mnóstwo producentów, czyli ludzi odpowiedzialnych za podkład muzyczny, za instrumentale. No nie wiem, ile ich może być, może 30, może 50. Jest bardzo mocna grupa, która niestety jest w Irlandii, Stylistyka. Jest to Gober i DJ Gondek. Jest Melny, o którym już wspominałem wcześniej, który też cały czas prężnie działa. Tutaj w Lęborku, tak szczerze mówiąc, no to czekam na album jednej osoby, jest to Milson, którego mogą młodzi ludzie nie znać, bo on tam się udzielał bardzo dawno temu, później nagrywał u mnie w studiu Kurnik. No tak, to jest naprawdę chyba najmocniejszy gościu, taki, o którym teraz mogę powiedzieć, że na jego album szczerze mówiąc czekam.
No i chyba to też tyle.
W tekstach miejscowy artysta mocno akcentuje swoją niezależność. W produkcjach nie brakuje ponadto odniesień do błędów z młodości, uczuć, męskiej przyjaźni czy problemów, z jakimi borykają się obecnie młodzi ludzie. Na razie młody SMF swoją pasję łączy z innymi obowiązkami. Raper nie ma jednak wątpliwości, że z hip-hopem będzie szedł przez całe życie.
Hip-hop traktuję jako sposób na życie, ale to nie rozgraniczam tego na sposób zarobkowy i hobby. To po prostu ja zawsze będę rapował, albo po prostu zawsze będę tworzył muzykę w jakikolwiek sposób. I nie przestanę. No jeżeli będę miał rodzinę, dzieci, nie wiem, psa, dom, kota, kurczę, płot, no to nie znaczy, że nie będę rapował. Cały czas będę rapował i tylko po prostu będę pewnie inaczej patrzył na świat. Pewnie z tych gówniackich kawałków będą się robić coraz bardziej poważne. No i tak, cały czas będę to robił. Cały czas hip-hop, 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 rap, rap, rap i to wszystko.
Dziś całkiem inaczej patrzę na błędy paru osobom, nie podam już ręki nigdy. Dziś całkiem inaczej patrzę na błędy, choćbyś się bardzo starał, nie możesz mnie skrzywdzić. Dziś całkiem inaczej patrzę na błędy paru osobom, nie podam już ręki nigdy. Dziś całkiem inaczej patrzę na błędy, choćbyś się bardzo starał, nie możesz mnie skrzywdzić. Tak często się